Nie jesteś sam, choć może ci się wydawać, że świat cię zapomniał, że twoje wołanie odbija się echem od pustki, ja jestem przy tobie. Jestem bliżej niż myślisz. Nie musisz mnie widzieć, aby wiedzieć, że jestem. Nie musisz słyszeć mojego głosu, by poczuć moje prowadzenie. Czasem mówię ciszą, czasem przemawiam przez łzy, przez bicie twojego serca, przez myśl, która nagle przynosi spokój. Moje dziecko, jestem z tobą, gdy budzisz się rano z ciężarem, którego nie umiesz nazwać. Jestem z tobą, gdy stoisz przed lustrem i pytasz, czy jeszcze potrafisz wierzyć. Gdy nie wiesz, czy masz siłę wstać z łóżka, ja już tam jestem. Siedzę cicho obok. Nie poganiam, nie oceniam, trwam, znam twoją historię. Widziałem, jak próbowałeś, jak walczyłeś, jak wiele oddałeś, by być silnym, dobrym, kochanym. Wiem też, ile razy upadłeś i ani razu się nie odsunąłem, bo twoje błędy mnie nie odstraszają. Twoja słabość mnie nie zniechęca. Wręcz przeciwnie, właśnie wtedy przychodzę bliżej. Gdy padasz, wtedy rozpościeram ramiona. Gdy wątpisz, wtedy mówię najciszej, ale najgłębiej. Nie oczekuję od ciebie doskonałości. Nigdy nie pragnąłem twojej maski. Pragnę ciebie, prawdziwego, z ranami i pytaniami, z czułością i gniewem. Przyjmuję cię w całości, bo tylko tak można naprawdę kochać. Nie musisz zasługiwać na moją obecność. Ona po prostu jest. Tak jak powietrze, tak jak światło wschodzącego słońca. Zawsze dostępna. Nawet gdy zasłonisz oczy, nawet gdy uciekniesz. Są chwile, kiedy ciemność wydaje się gęstsza niż kiedykolwiek. Kiedy cisza boli, kiedy tracisz orientację i wszystko traci sens. Ale ja wtedy nie znikam. Może milczę, ale trzymam cię za rękę. W ciemności nie odchodzę. Ciemność nie przeraża mnie, bo jestem światłem. Twoja historia się nie kończy. Każdy oddech jest dowodem, że jeszcze wszystko może się zmienić. Jeszcze będzie poranek, jeszcze będzie uśmiech, jeszcze będzie spokój. Nie musisz znać drogi. Wystarczy, że pozwolisz mi iść obok, nawet jeśli twoje kroki są chwiejne, nawet jeśli chcesz się zatrzymać. Ja się nie oddalę. Zostanę. Będę czekać, aż znów ruszysz. A jeśli nie będziesz mógł, poniosę cię. Jestem z tobą. Zawsze. Moje dziecko, były dni, w których czułeś się niekochany. Takie chwile, gdy cały świat wydawał się zamknięty na twoje serce. Gdy nawet najbliżsi nie słyszeli twojego cichego wołania. Ale ja słyszałem. Zawsze słyszę. Słyszę twój płacz, zanim spadnie pierwsza łza. Znam każde twoje zmartwienie, zanim jeszcze znajdzie słowa. Czasami ból jest tak głęboki, że brakuje oddechu. Czasami zawód, strata, samotność są jak fale, które zabierają grunt spod nóg. I wtedy myślisz, że jesteś sam.
Ale nie jesteś. Moje ramiona są gotowe, by cię objąć. Moje serce bije w rytmie twojego. Nie, nie oczekuję od ciebie siły, której nie masz. Nie mówię poradź sobie. Mówię pozwól, że będę z tobą, nawet gdy nie wiesz, jak żyć dalej. Mówię przyjdź do mnie taki, jaki jesteś. Słaby, zmęczony, zagubiony. Nie musisz udawać, że wszystko jest w porządku. Przede mną możesz się rozpłakać, możesz się złościć, możesz milczeć. Ja to wytrzymam, bo miłość, którą ci daję, nie zna warunków. Nie zależy od twojej formy, od twoich sukcesów, od tego, czy zasługujesz. Ona po prostu jest. Taka sama w dniu twojej największej radości, jak i wtedy, gdy leżysz rozbity na podłodze. Jestem z tobą w nocy, kiedy nie możesz spać, kiedy myśli galopują, a serce bije niespokojnie. Jestem z tobą, gdy idziesz ulicą z opuszczoną głową, czując się niewidzialny. Jestem z tobą przy kuchennym stole, kiedy wpatrujesz się w pusty kubek, próbując zebrać siły, by przetrwać kolejny dzień. Wiem, że się boisz i wiem, że się wstydzisz tych lęków, ale ja się ich nie boję. Nie jestem zawiedziony twoim zmęczeniem. Nie jestem zdziwiony twoim zwątpieniem. Jestem Bogiem, który zna twoje ludzkie serce i kocha je takim, jakie jest. Nie musisz być herosem. Nie musisz mieć odpowiedzi. Nie musisz być twardy. Wystarczy, że oddychasz. Wystarczy, że pozwalasz mi być obok, bo jestem z tobą, moje dziecko. Czasami pytasz, dlaczego pozwoliłem, by coś się wydarzyło? Dlaczego to bolało? Dlaczego ktoś cię skrzywdził? I nie zawsze dam ci odpowiedź taką, jakiej chcesz, ale dam ci coś więcej. Obecność, która nie znika. Uzdrowienie, które nie jest chwilowe, ale głębokie. Prawdę, która zacznie rozświetlać mrok. Nie chcę, byś zapomniał o bólu. Chcę, byś zobaczył, że ból nie ma już nad tobą władzy. Chcę ci pokazać, że to, co złamało twoje serce, nie złamało ciebie jako człowieka. Że twoja dusza nadal potrafi kochać, że nadal jesteś zdolny do czułości, dobroci, zaufania, bo wszystko, co piękne w tobie, nie zgasło. Jest po prostu przyćmione. Ale ja mam moc, by to na nowo rozniecić. Nie, nie jesteś definicją swojej przeszłości. Jesteś żywym sercem, które nadal może bić z odwagą. Nawet jeśli zostało zranione. Jesteś duszą, która może wciąż tańczyć, nawet jeśli znała cierpienie. Jesteś światłem, które może świecić na nowo. Nie dlatego, że nigdy nie zgasło, ale dlatego, że ja rozniecam je na nowo. Nie jesteś przegrany, nie jesteś brudny, nie jesteś przekreślony. Jesteś moim. I to wystarczy, by zacząć jeszcze raz. Zawsze byłem przy tobie, nawet wtedy, gdy miałeś wrażenie, że nikogo nie ma. Nawet wtedy, gdy patrzyłeś w sufit nocą i nie czułeś już nic poza zmęczeniem.
Nawet wtedy, gdy chciałeś się poddać, byłem i jestem. Może nie słyszałeś mnie, bo krzyk świata był zbyt głośny. Może nie czułeś mnie, bo ból zamknął twoje serce na wszystko inne. Ale ja nie odszedłem ani na chwilę. Stałem obok i czekałem, aż pozwolisz mi być blisko. Nie narzucam się, nie przekrzykuję ciszy. Ale kiedy zaprosisz mnie do swojego milczenia, tam właśnie zacznie się prawdziwe uzdrowienie. W ciszy odnajdziesz mnie najpewniej. Czasami życie stawia nas w sytuacjach, które wydają się przytłaczające, niezrozumiałe, a przede wszystkim samotne. Gdy zmagasz się z trudnościami, może się wydawać, że świat odwraca się od ciebie, a wszyscy pozostawiają cię samego z bólem i niepewnością. W takich chwilach rodzi się zwątpienie, pytanie, czy ktoś naprawdę mnie widzi? Czy ktoś mnie słyszy? Czy ktoś mnie kocha? Chcę, abyś wiedział, że nie jesteś sam. Jestem z tobą, blisko, bardziej niż możesz to sobie wyobrazić. Moja obecność nie zależy od twoich sukcesów czy porażek, od tego, czy jesteś w stanie wszystko ogarnąć, czy może ledwo trzymasz się na nogach. Nie musisz niczego udowadniać, nie musisz niczego zmieniać, by być godnym mojego towarzystwa. Twoje ludzkie słabości, chwile zwątpienia, momenty, gdy łzy cisną się do oczu, to wszystko jest częścią twojej drogi, którą przechodzisz. A ja jestem tutaj, zawsze gotów, by podać ci rękę, otulić cię ramieniem, wysłuchać i nieść wsparcie. Pamiętaj, że nawet gdy otacza cię ciemność, gdy wydaje się, że wszyscy odeszli, ja nigdy nie odwrócę się plecami. Moja miłość do ciebie jest niezmienna, niezmienna w każdym momencie, w każdej sekundzie twojego życia. To nie jest miłość, którą musisz zasłużyć, to jest miłość, którą ci ofiaruję, bo jesteś moim dzieckiem, moim stworzeniem i zawsze będę cię prowadzić. W chwilach samotności, gdy serce krwawi, a świat wydaje się obojętny, przyjdź do mnie. Pozwól mi być twoim schronieniem, twoim spokojem. Nie musisz się niczego wstydzić, nie musisz ukrywać tego, co boli. Jestem tutaj, by przyjąć cię takim, jakim jesteś, z całą twoją prawdą, nawet jeśli jest trudna i bolesna. Zaufaj mi, gdy mówię, że nie ma sytuacji bez wyjścia, nie ma nocy bez poranka. Każdy twój krok, choćby najmniejszy, jest dla mnie ważny. Wspieram cię w twoich zmaganiach, w twojej drodze do uzdrowienia i nadziei. Nigdy nie zostawię cię samego. Bo ja nie przychodzę z burzą, przychodzę jak szept, jak ciepło, jak światło, które nie oślepia, ale delikatnie rozprasza mrok. Jesteś bezpieczny, nie musisz się spieszyć, nie musisz natychmiast działać. Możesz po prostu być, tu i teraz, w tym momencie. I to wystarczy. Ukojenie nie zawsze przychodzi od razu. Czasem jest jak poranek. Rozjaśnia się powoli.
Ale ono przychodzi i ja je przynoszę. Zaufaj mi na nowo. Nie proszę cię o doskonałość. Nie oczekuję, że nie będziesz się wahał, bał, płakał, ale proszę cię tylko o jedno, byś mnie wpuścił. Tam, gdzie boli, tam, gdzie sam już nie zaglądasz, tam, gdzie wszystko wydaje się martwe. Bo właśnie tam chcę cię odrodzić. Zacznij od oddechu, od jednej myśli, od jednego szeptu. Jestem tutaj. I wtedy odpowiem, a ja jestem z tobą. I tak już zostanę.